Dzień dobry lub dobry wieczór, drogi Raczku, Rybko i Skorpionie. Słyszymy się dzisiaj, ponieważ w tym tygodniu mamy pierwszy w tym roku nów księżyca w ogóle. I w tym miesiącu nów księżyca przypada w znaku Koziorożca, ponieważ Koziorożec jest w swoim okresie urodzinowym. I ten nów jest o tyle niezwykły, że wtedy możemy sobie na spokojnie już myśleć o planach na cały ten rok, który się już rozpoczął. I w nowiu myślimy, a po nowiu, czyli w przyszłym tygodniu, zaczynamy już go pomalutku lub tam w jakim tempie Wam to odpowiada, realizować te plany. W tym miejscu na środku będzie wskazówka ogólna na końcu czytania dla danego znaku. Tutaj będą dwie karty dotyczące Waszych obowiązków. Tutaj będą dwie karty dotyczące Waszych relacji, czyli po godzinach, no i właśnie ta wskazóweczka. No to zaczynamy. Karty były tasowane, ale droga, drogi Raczku, zaczynam od Ciebie. Co tam dla Ciebie w pracy? Okej. U Raczków. Już, o, była podobna dzisiaj mieszanka, ciekawe. U Raczków coś się może mocno zmienić, ale trzeba tej zmianie pomóc w pracy, bo wieża nam mówi o tym, że coś się może za chwileczkę zawalić. Czyli mamy podjąć wszelkie działania, żeby uniknąć jakiejś przykrej sytuacji w pracy. Jeśli Was ta sytuacja nie dotyczy, to idziecie dalej, czekacie na wskazówkę ogólną i w ogóle się nie przejmujecie, raczki, pamiętajcie. Natomiast trójka buław może nam mówić o jakimś ważnym, przełomowym momencie w życiu zawodowym, jakiejś dużej zmianie. To jest karta bramy, karta przejścia z etapu do etapu. Może mówić być może o pracy lub współpracy z zagranicą lub pracą poza granicami waszego kraju. Może jakieś wyjazdy w delegację u raczków, kto wie. Teraz życie prywatne raczków. Ok. Wow, raczki. Miodkowo, już mówię dlaczego. W asie buław mamy wzrost witalności, wzrost mocy, sprawczości. Ta ręka za chwilę dosięgnie te buławy. Po jednej stronie są ogniki tej buławy, po drugiej stronie są zielone, kwitnące listki. Jest chęć do działania, podejmowania inicjatywy, być może inicjatywy w związku, może po prostu z waszą osobą albo wzrost, albo w ogóle wielkie przyciąganie, namiętność w relacji.
A w czwórce buław mamy tu kobietę na wozie drabiniastym, która wymachuje wiankami i ma wieniec z kwiatów na głowie. I widzimy tu święto dożynkowe, czyli święto plonów, święto zbiorów na koniec sezonu żniw na wsi. A na pierwszym planie widzimy, zapominam tego słowa, jeśli ktoś pamięta, to możecie napisać w komentarzu. To jest taki rodzaj baldachimu kwiatowego na czterech pałąkach, pod którym się na przykład w kulturze żydowskiej bierze śluby. Więc być może jakieś raczki będą się zaręczać lub też dawać komuś słowo, albo po prostu jakaś imprezka w tym tygodniu będzie u jakiegoś raczka. I wskazówka ogólna na koniec dla raczków. Dzisiaj trzeci raz już ta karta nas tutaj zaszczyca. Jest to Królowa Mieczy. Raczki mogą być rzutkie, mogą się dobrze posługiwać słowem, mają tylko uważać, żeby to słowo nie było za ostre. Możecie mieć przyjaznego wodnika, wagę albo bliźnięta, bo to miecze to energia powietrza. Ale mnie ta szczególnie Królowa Mieczy kojarzy się, nie wiem dlaczego, prawdopodobnie przez tę szatę przyodzienie ze starszą kobietą spod znaku koziorożca. I raczki, jeśli macie osobę spod znaku koziorożca, zwłaszcza kobietę, to słuchajcie w tym tygodniu rad tej osoby. Oczywiście, jeśli te rady są mądre. Bo pamiętajcie, że macie swój rozum. Bardzo dzięki, raczki. Powodzenia w tym tygodniu i nie tylko. Teraz mamy rybki. No to potasuję karty i będą rybki. O, coś mi się tu pcha. Druga. Dobra. Rybki. Co tam rybki u Was w pracy albo we wszystkich Waszych obowiązkach? Wszystko, co jest dla Was obowiązkiem. A co w życiu prywatnym? No i wskazówka ogólna na koniec. No to co? Pracunia, rybki. Rybki mogą mieć w pracy jakiś dylemat wyboru pomiędzy dwoma na przykład miejscami zatrudnienia, dwoma projektami, dwoma pracodawcami właśnie. I nie wiedzą, co wybrać, ale z uwagi na to, że ta dziewczyna sama sobie przewiązała oczy, to ona nie wie, co ma wybrać. I jest taki trochę, bym powiedziała, depresyjny nastrój na tej karcie, bo ta dziewczyna no, trochę się zamartwia, ale oczywiście jak jesteś chłopakiem, no to ten chłopak się zamartwia. Tutaj sobie możemy tę płcie odwrócić. Nie wie, co wybrać i przeciąga ten moment wyboru, nie wiadomo czemu. Jeśli Ciebie ta energia dotyczy, to sobie zrób z tą wskazówką, co zechcesz, a jak Cię nie dotyczy, idziesz dalej, czekasz na wskazówkę na przykład ogólną.
A z kolei w szóstce monet mamy taką sytuację, że mamy relację w pracy, gdzie jedna osoba jest dużo bardziej zamożna i tutaj jest takie napomnienie, żeby na przykład nie za bardzo błyszczeć forsą, żeby nie przechwalać się swoimi sukcesami, żeby zawsze mieć na uwadze tych, którzy mają od nas mniej. Ale w sumie ten tutaj mieszczanin ma wagę w ręce, stara się być sprawiedliwy, ale słyszałam o tej karcie takie właśnie takie przesłanie i też to tak tutaj czuję, że trzeba zwracać uwagę na to, żeby nie popisywać. Nie wiem, dlaczego show off po angielsku mi przyszło do głowy, nie popisywać się pieniędzmi. Co jakaś rybka niech sobie zrobi z tym, co chce. I życie prywatne rybki, emocje. Okej, no. Może być jakiś przestój w pustelniku, inaczej eremicie u rybek, albo rybki potrzebują pobyć same poza relacją. Mamy tutaj starca na szczycie góry, który z nieboskłonu ściąga gwiazdę i on za chwilę tą gwiazdą zapali swoją latarnię, ale na razie ta latarnia jest ciemna. Czyli potrzebujesz sobie coś przemyśleć w jakiejś relacji, albo jesteś pojedyncza, pojedynczy, albo jesteś w relacji, w której jest być może jakaś separacja, albo fizyczne oddalenie się partnerów od siebie, albo po prostu jesteście razem, ale tak jakby osobno. I druga karta wskazówki, karta Księżyca. Pierwsze znaczenie to karta Księżyca jako taka jest kartą pozytywnie do nas nastawionego raka. No w pozycji prostej, gdyby była tak, to byłby rak niepozytywny, a tu jest pozytywny. Ale jest też znaczenie przenośne tej karty, że to jest karta iluzji, złudzeń. W tym świetle księżyca nie widać, jaką drogę ma ten rak, który wychodzi z wody, wybrać. Czy pójdzie drogą dobra, czy pójdzie drogą zła. Tu jest tak symbolicznie pokazany biały pies i brązowy wilk. Nie wiem, dlaczego wilka złym zrobili, no ale tak zawsze wilk zły w bajkach był, tak? Więc uważaj na to, czy wszystko wiesz, co potrzebujesz, czy masz komplet informacji w jakiejś sprawie dotyczącej Twoich relacji osobistych, bo ktoś może na przykład nie mówić rzeczy, które są kluczowe w tej relacji, albo może ktoś Cię wprowadzać w błąd świadomie lub nieświadomie. Możesz mieć jakieś iluzoryczne wyobrażenie o kimś, które jest Twoim jakimś wytworem w głowie, a może ta osoba taka naprawdę nie jest. Na przykład możesz kogoś idealizować, albo możesz myśleć o kimś coś złego, a może wcale nie jest tak źle.
I karta wskazóweczka dla rybki na koniec. Takie przesłanie, powiedzmy, że ogólne. Królowa Buław, ciekawe. W Królowej Buław nie patrzymy na tą, jej nie chcieliśmy. W Królowej Buław mamy osobę, prawdopodobnie kobietę, wzrost sił witalnych tej kobiety, albo jest to kobieta po 50 roku życia, albo po prostu kobieta, która jest zmysłowa, która zna swoje miejsce, która wie, że coś już w życiu osiągnęła, która jest przyjacielsko nastawiona do innych, ale jest też asertywna. Ona ma taki zagadkowy uśmieszek na buzi, nie ma żadnej broni poza tą buławą, ale no ja bym, gdybym miała niecne zamiary, się do niej nie zbliżała. I to może być energia rybki, która może tak się czuć w tym tygodniu i w ten sposób być może uniknie jakiejś iluzji, a może właśnie wyjdzie z jakiejś klatki w głowie i coś dobrze wybierze w pracy. No, albo możecie mieć kogoś z buław, czyli strzelec, lew, baran przyjaznego w waszym otoczeniu. Bardzo dziękuję, rybki. I teraz skorpion. Co tam, skorpionico, skorpionie, u ciebie w tym tygodniu nowiu może się wydarzyć? Jakie mamy tu wskazówki ewentualne, jeśli chodzi o pracę? Skorpion. Ok. Skorpion w pracy, w karcie sądu ostatecznego może mieć jakąś ocenę i tak jak jest na przykład w Biblii napisane, że w dniu sądu ostatecznego zmarli powstaną z grobów i zostaną osądzeni powtórnie na podstawie swoich uczynków za życia. Czyli jak postępowali dobrze, to zostaną nagrodzeni, no i odwrotnie ukarani. Więc jeśli dobrze pracowałaś, jeśli dobrze pracowałeś, będzie nagroda, jak nie, no to wiadomo, jakieś konsekwencje. Możesz się spodziewać jakiejś ważnej rozmowy, albo możesz zostać oceniona, albo ocenić kogoś. Natomiast w karcie arcykapłana mamy tutaj, popatrzcie, taką stabilność, taką równowagę na tej karcie. Wszystko jest wpisane w taki jakby kwadrat, są takie duże kolumny. Arcykapłan to jest osoba uduchowiona, osoba w jakimś takim stanie równowagi. Dawniej się mówi, że to karta księdza, no ale raczej pewnie do żadnego księdza dzisiaj nie mówię, więc do osoby, która pewnie pracuje gdzieś za biurkiem, w jakiejś korporacji, czy też z ludźmi. Więc być może to jest droga skorpionica, drogi skorpionie, twoja postawa takiego wyważenia w pracy, wyważenia w słowach, działaniach, takiej równowagi, starania się, żeby była harmonia w robocie, więc może to jest tego typu energia. A jeśli chodzi o życie prywatne skorpiona, zobaczmy, co mamy. O, Skorpion może mieć przyjacielskiego wodnika, bo to jest karta gwiazdy, to jest jakby sama w sobie karta z znakiem wodnika. Albo to może być energia skorpiona, bo skorpion może się po prostu dobrze czuć sam, sama ze sobą, ze swoim ciałem, w swoim ciele, ze swoją zmysłowością, ze swoim wzrostem witalności. Ta kobieta, zobaczcie, jest, no można powiedzieć, że przyodziana w dwa dzbany i nic poza tym na sobie nie ma. A jak się bliżej przyjrzymy, ma bociana wplecionego we włosy, co może być albo wskazówką, albo przestrogą, że jakieś skorpiony mogą się spodziewać potomstwa. Lub też karta gwiazdy mówi o jakiejś twórczej działalności. Może coś twórczo się realizujesz w godzinach pracy albo po godzinach. Raczej po godzinach tutaj. W szóstce pucharów natomiast wracamy myślami do krainy dzieciństwa. Pielęgnujemy jakieś hobby, tu akurat dzieci sobie kwiaty w wazonach układają. Albo niektóre skorpiony myślą o ucieczce z miasta i wybudowaniu, tu są takie surowe gospodarskie zabudowania, chociaż nie takie surowe, bo tu jakiś zameczek. Może niektóre skorpiony będą budować dom pod miastem albo będą się wyprowadzać do mniej zurbanizowanej okolicy. Natomiast jeśli jakiś skorpion ma jakieś smuteczki, to w tej karcie wracamy do jakichś szczęśliwych wspomnień z dzieciństwa, gdzie to nasze życie było troszkę mniej skomplikowane. Mnie trochę dzisiaj głos wysiada, więc będę troszkę ciszej mówić, ale trudno. Dacie radę na pewno. Rycerz monet, energia ogólna, wskazóweczka ogólna. Jeśli jakiś skorpion jest stanu wolnego, to może do jakiegoś skorpiona iść albo dziewczyna, albo chłopak, w zależności, że tak powiem, od potrzeb, w rycerzu monet. Ja to mówię o tej karcie, że to jest, no po pierwsze, może być z monet. Monety to byk, panna albo koziorożec, ale niekoniecznie, że to jest taka osoba, która nam śpiewać wierszy serenad pod oknem nie będzie, ale pieniądz do domu przyniesie. Więc jeśli skorpion takiej osoby potrzebuje, być może taka osoba do skorpiona zmierza. Co nie znaczy, że taka osoba musi być jakoś, nie wiem, nudna, czy nudziarzem, nudziarką. Nawet nie wiem, czy jest słowo nudziarka, ale raczej nie ma. Widzicie, kobiety nie mogą być nudne, na to wygląda. Dzięki, skorpiony. Rozgadałam się. No to co, drogie drodzy, życzę Wam cudownego tygodnia, owocnych przemyśleń w nowiu, fajnych planów i realizacji tych przekuwania marzeń w plany i realizacji w nowym roku. I do usłyszenia na kolejnych czytaniach. Pozdrawiam serdecznie.